Dariusz Szpakowski, witam Państwa serdecznie. Jest dziś ze mną Włodzimierz Szaranowicz.
I wspólnie będziemy komentować dla Państwa dzisiejsze spotkanie.
Ależ walka o piłkę. Kwiek. Blisko już do bramki. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Widanow. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Bilek. Nie jest sam. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Aleksander Kwiek. Widanow. Czy to wykorzysta? Jest szansa? Brawo! Ależ piękna interwencja. Będzie rzut rożny. Bilek. Kwiek. Banaś. No, w panice wybijał obrońca tę piłkę. No można powiedzieć, że od momentu przeprowadzki na Emirates Stadium jest jakaś klątwa nad Arsenalem.
Tak, na Highbury chyba wiodło im się lepiej. Od czasu przeprowadzki, jak powiedziałeś, w dwa tysiące szóstym roku nie zdobyli żadnego trofeum. W sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym szybko stracili szansę na tytuł mistrzowski, a wcześniej poodpadali z rozgrywek pucharowych.
No, z tego miejsca można strzelać. O to chodziło! Ładnie, celnie, tylko to wykorzystać. Abwo. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Jeż. Ozil. Przyjął i odgrywa z powrotem. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Bilek. Kwiek. Abwo. Kwiek. Ozil. Widzi wszystko, ma znakomite wyczucie. Spójrzmy, bo to playmaker najwyższej światowej klasy. No i Mertesacker.
Podanie w pole karne. Dobre dośrodkowanie i co dalej? I za chwilę Arsenal Londyn wykona rzut rożny. Kolejna bardzo dobra interwencja bramkarza.
Skuteczna, ale tak naprawdę nie było zagrożenia bramki.
No piłkę odebrał i, i stracił. Wilshere. Robi się niebezpiecznie. Stracili, ale odzyskali piłkę. Banaś. Ależ niesamowity atak obrońcy. Dobre przejęcie na skrzydle. Piech. Czy to wykorzysta? Czy to strzela? Mocne uderzenie. Broni z najwyższym trudem. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Banaś. Przejęli piłkę. Flamini. Cotra. Abwo. Ma wsparcie od kolegów z zespołu. Wilshere. Brawo, ładnie, piętą. Laurent Koscielny. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Wilshere. Flamini. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Gwizdek spalony. Blisko pole karne, może strzelać.
Gibbs. Ach, świetne dośrodkowanie, ale obrońcy jednak górą. Dobre przejęcie podania w środku pola. Abwo. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Ach, dosięgnął piłki, brawo. Rezultat do przerwy zero zero. Mamy remis po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Komentarz, bardzo proszę, Włodku.
Prowadzi.
Sędzia właśnie rozpoczął drugą połowę. Ramsey. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Czy to wykorzysta? Jest okazja! Udane podanie. No przejął, ale nie opanował piłki.
Ładnie go minął.
Ozil! Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Ramsey. Przejmuje piłkę na skrzydle. Wilshere. Gibbs. Już blisko pola karnego. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Kwiek. No, nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. Może ten nowo wprowadzony zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie. Mamy wciąż remis. Piech. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki. Tak dokładnie zagrać piętą. Per Mertesacker. Ozil.
Faul gracza Arsenalu. Wciąż mamy remis i nie dziwię się decyzji trenera. Postawił na gracza nowego z zapasem sił. Może on odmieni losy tego spotkania. Kwiek. Miłosz Przybecki. Aleksander Kwiek. Dobra pozycja do oddania strzału. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Cotra. Ramsey. Gibbs. Stracili, ale odzyskali piłkę. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Jeż.
Szanowni Państwo, przypominamy o otwartym dzisiejszym sklepie Cotra znajdujący się w budynku kasy biletowej oraz w oficjalnym sklepie klubu.
Wejście wślizgiem. Ozil. Przechwyt, ale nie opanował. Robi się niebezpiecznie. Ramsey. Trzech zawodników zdecydował się zmienić trener. Kwiek. W posiadaniu piłki remisowo jak w całym spotkaniu, zgodzisz się.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
Ma wsparcie od kolegów z zespołu. Strata i przy piłce kanonierzy. Za moment wznowienie gry przez bramkarza. Trwa druga połowa spotkania. Remis. Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza. Przyjął i odgrywa z powrotem. Czy utrzyma się przy piłce? Gibbs. Wilshere. Przejęli piłkę. Widanow. Tomasz Rosicky. No, może być groźnie. Ozil. Dobre podanie. Dobra wymiana podań. Wspaniała wrzutka. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. No, dobra interwencja obrońcy. Tomasz Rosicky. Czy to wykorzysta? Strzela! Piekielnie silny strzał, ale broni.
Ależ wspaniała interwencja. On ciągle sam broni remisu.
Ależ emocje w końcówce. Jeśli Arsenal wykorzysta ten rzut rożny, to wygra. Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole.
Górą bramka znowu w tej sytuacji i wciąż mamy remis.
Czy to wykorzysta? Będzie walka o piłkę. Świetnie teraz szarżuje na bramkę, ale pyta... Uderzenie. Odnotujmy, mecz zakończony w regulaminowym czasie gry i mamy remis. Właśnie rozpoczęli pierwszą połowę dogrywki. Cotra. Banaś. Łukasz Piątek. Blisko pole karne, może strzelać. Ozil.
Wilshere. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Widanow. Papadopoulos. Tomasz Rosicky. Wilshere. Gwizdek, akcja przerwana i teraz niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten wślizg.
Mało nóg nie połamał przeciwnikowi, spóźniony wślizg i słuszna decyzja sędziego.
Abwo. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Dobrze zablokował przy linii bocznej. Później. Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali. Cotra. Papadopoulos. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował.
Zmarnowana okazja. Zabrakło tu spokojnego złożenia się do strzału.
Wymiana podań między dwójką graczy. Zaczynamy drugą połowę dogrywki. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Czy to wykorzysta? Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Wilshere. No i kolejne jego dobre podanie. Dobra pozycja do oddania strzału. Piątek. Piech. Błąd.
Wilshere. Rozejrzał się, nie chce grać sam. Czy to wykorzysta? Strzela! Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Ostatnia szansa Arsenalu na zwycięstwo w tym spotkaniu. Muszą wykorzystać przyznany im rzut rożny. Dobrze nie przerwał gry teraz. Zaczekał z decyzją arbiter, ale odgwizdał jednak przewinienie. Cotra. Wymieniają piłkę między sobą. Odzyskali piłkę w środku pola. Koniec drugiej części dogrywki, która również nie przyniosła rozstrzygnięcia. Teraz trenerzy będą musieli wyznaczyć po pięciu zawodników. Coś niesamowitego, pudłuje.
Nie zachował zimnej krwi.
No, nie wygląda zbyt pewnie.
Zupełnie zepsuty ten rzut karny.
Masz rację, fatalnie wykonał tę jedenastkę.
Nie pomylił się.
Pewny strzał w jego wykonaniu. Chyba zżera go trema. Myli się tym razem.
Chyba lepiej strzelić było mocno, bez kombinacji. Trafia!
Piłka wpada do siatki. Sam chyba nie wierzy, że strzeli.
Teraz staje przed szansą rozstrzygnięcia meczu.
Wielkie nerwy. Zobaczymy, jak sobie por... Ach, pięknie!
Fantastycznie podciął tę piłkę.